Odpoczywasz aż 4 albo 5 minut między seriami, to będzie miało dramatyczny wpływ na twój trening. Zacznijmy od tego, że jeżeli będziesz odpoczywał tak długo, to wszyscy koledzy z siłowni odwrócą się od ciebie plecami i nie będą chcieli z tobą trenować, bo będziesz miał zbyt dobry progres. Tak, długie przerwy między seriami mogą być korzystne w kontekście budowania masy mięśniowej i w kontekście budowania siły. Minimalny czas przerwy w treningu hipertroficznym to 2 minuty między seriami, ale nie ma żadnego problemu, żebyś odpoczywał dłużej, na przykład 3, 4 czy nawet 5 minut w przypadku ciężkich ćwiczeń lub w przypadku treningu do całkowitego załamania. Czy istnieje jednak ilość czasu, która jest faktycznie za długa i może ograniczyć efekty? Tak! Istnieje coś takiego jak efekt PAP, czyli Post Activation Potentiation. Nawet się rymuje. Ten efekt sprawia, że twoje serie mogą być bardziej efektywne, jeżeli wcześniej doszło do pewnych konkretnych aktywności. Właśnie dzięki temu efektowi czasami druga seria idzie ci lepiej niż pierwsza seria. Ale ten efekt nie trwa wiecznie. Jeżeli zrobisz zbyt długą przerwę między seriami, na przykład będziesz odpoczywał 8, 10 czy 12 minut, to możesz utracić działanie tego efektu i przez to twój trening będzie gorszy.